Chciałam Was przywitać w pięknych okolicznościach przyrody, a aktualnie jesteśmy w moim schronieniu, bo wyszło jak zwykle i pada deszcz. Z tej strony Marlenka, portal scigacz.pl, a jest ze mną Voge DSX 900. To motocykl, który wzbudza emocje. Dlaczego? Bo jest chiński, a w dodatku jest świetny. Dlaczego? Bo nie możemy się przyczepić ani do silnika, ani do zawieszenia, ani do hamulców. W dodatku cena jest też bardzo atrakcyjna. Światła full LED to już standard. Mamy nawet LEDowe kierunkowskazy. Co więcej, tutaj są halogeny i mamy doświetlanie zakrętów. Mamy regulowaną szybę, która jak dla mnie chodzi ciężko. W końcu przestało padać i mogę wychodzić ze swojego schronienia. I teraz mogę Was powitać w tych pięknych okolicznościach przyrody. I wracamy do Voge'a, który jest jak dla mnie dość dużym motocyklem pod względem jego gabarytów i zawsze takie sprzęty mnie przerażają, że w razie wywrotki mnie zgniotą, no i tylko pozostanie ze mnie plama. Ale ten Voge jest zadziwiająco łatwy w obsłudze i wsiadając już na niego nie mam żadnych lęków, które zawsze miałam. Bardzo łatwo się go prowadzi w zakrętach, bardzo łatwo się nawet nim zawraca, pomimo tego, że te gabaryty są naprawdę spore. I zaraz Wam coś pokażę. Mam 1,70 m i bez problemu dotykam stopami do ziemi. Więc jak dla mnie jest wygodnie, dobrze i miło. Chodzi ciężko. Skoro już się tak rozsiadłam i jest mi miło i wygodnie, to opowiem Wam, co jest tutaj na pokładzie. Jechałam trochę w deszczu, pierwszy raz podczas testów. I zobaczcie, tutaj mamy grzane manetki, grzaną pupę, czyli coś, co lubię najbardziej. Chodźcie bliżej, to Wam pokażę więcej. Tutaj mamy tempomat. Tutaj sterujemy całym systemem dowodzenia. Cyk.
No i czego my tutaj nie mamy? Na pewno nie mamy ciśnienia w przedniej oponie. Wystarczająco dużo. Mamy tutaj z ciekawostek taki element, który nas informuje o tym, że stopka boczna jest wystawiona, o czym często zapominamy podczas jazdy i potem jak motocykl jest na przykład na jedynce, to jest kłopocik. Tutaj mamy temperaturę, tutaj prędkość. Przy okazji widać, że mamy kontrolę trakcji, ABS, trzy tryby jazdy, Road, Sport i Rain. Ale to nie wszystko. Tych bajerków jest dużo. Tutaj mamy ładowarkę i na androidową, i iPhone'ową, więc każdy będzie zadowolony. Ale to dalej nie wszystko. Tada! Mamy gniazdo, które nie pamiętam jak się nazywa, ale wiecie, o co chodzi. I tak to wygląda. No dobra, wiem, że tam było USB-C i gniazdo zapalniczki. <laughs> Ale działa! Voge przygotował dla mnie specjalną niespodziankę. Z racji tego, że jestem fotografem, mogę robić zdjęcia w trakcie jazdy. A tam jest kamera. A skoro już tam jesteście, zobaczcie, że mamy też amortyzator skrętu. Ale to nie koniec różnych dodatków. Mamy również handbary, lusterka, w których wszystko widać, a dodatkiem w lusterkach jest wskaźnik martwego pola. Co więcej, te lusterka nie drżą, co jest dla mnie bardzo ważne, bo mam wadę wzroku i jak mi tutaj się coś trzącha i samochód jest dość daleko, to ciężko mi ocenić, jak szybko on się do mnie zbliża. Witamy w XXI wieku. Mamy system bezkluczykowy. I zastanawiałam się, jak zablokować ten motocykl i wystarczy tutaj przytrzymać. Jest taki dzyń i już jest zablokowany. <laughs> Wcześniej była lepiej ustawiona. Jeździłam tym motocyklem wszędzie, nawet po torze i nie przeszkadzało mi to, że jest to motocykl o dużych gabarytach, z dużą jednostką napędową, czyli prawie 900 cm3, ma 95 koni mechanicznych, a jeździłam po torze w Łężu, więc nawet miałam przyjemność z tej jazdy.
I to prawda, że Voge ma mniej koni mechanicznych niż konkurencja, ale czy w jeździe turystycznej jest to taka duża wada? Myślę, że nie. Przynajmniej mnie to nie przeszkadzało. A obecne przepisy ruchu drogowego i tak nie pozwalają na jakieś duże szaleństwa. Skrzynia jest sześciobiegowa i miłym zaskoczeniem na torze był quick shifter i to w dwie strony. Skrzynia nie jest elastyczna i do tego też trzeba przywyknąć, bo jedynka jest bardzo długa i dwójka jest bardzo długa. Hamulce są dostarczane przez firmę Brembo. No i co mam powiedzieć? No po prostu hamują, nie da się do nich przyczepić. Oczywiście jest też system ABS. Z przodu mamy dwie tarcze hamulcowe o średnicy 305 mm. Chodźcie. Z tyłu mamy już jedną tarczę o średnicy 265 mm. Ja nie miałam żadnych problemów w żadnej sytuacji z hamulcami. Uważam, że są wystarczające dla tego motocykla. Zawieszenie to Kayaba Upside Down i jak widzicie, jest regulowane. A z tyłu pojedynczy amortyzator z wygodną regulacją. Zazwyczaj nie mam problemów z zawieszeniem, które są w standardzie w motocyklach ze względu na moją wagę, ale zawsze, żeby przetestować, jak to działa, mam taką jedną wybraną drogę, gdzie jest trudno nie trafić w dziurę i wybrałam się również tam Voge'em i nie było praktycznie czuć tych dziur, więc zawieszenie daje radę. Później jeździłam w terenie i również dawało radę i na torze nie sprawiało żadnego problemu, pomimo tego, że już jeździliśmy dość szybko i sprawnie. I to nie koniec wysokiej jakości elementów w tym motocyklu. Zobaczcie na buty Voge'a, to Pirelli Scorpion. A skoro jesteśmy przy jeździe terenowej, to warto wspomnieć, że mamy szprychowe, bezdętkowe koła z przodu 21 cali, z tyłu 17. Warto też wspomnieć o stopce centralnej, która ułatwi nam czyszczenie łańcucha i jego nasmarowanie po jeździe terenowej.
Zbiornik to 17 litrów, co przy spalaniu gdzieś tak 4,2, 4,5, w zależności od tego, jak odkręcamy manetkę, daje nam około 400 km przyjemności z jazdy. Pewnie zastanawiacie się, gdzie jesteśmy i jak się tu dostałam. Jesteśmy na Podlasiu i oczywiście przyjechałam tutaj Voge'em DSX 900. Przyjechałam nim z Warszawy, czyli przejechałam przez miasto, droga szybkiego ruchu, autostradę, no i potem wszystkie boczne drogi. To po kolei. W mieście, wbrew pozorom, pomimo tego, że ten motocykl jest duży, to ja się dobrze na nim czułam. Może jakby były kufry boczne, to trochę by sprawiało mi to problem, ale tak to ten motocykl jest zwinny. Tak jak już Wam wcześniej mówiłam, jest to jedyny motocykl, w którym przy tych gabarytach nie miałam problemu z zawracaniem i czułam się naprawdę pewnie. Więc ja do miasta też jak najbardziej jest w porządku. Potem była droga szybkiego ruchu i autostrada, czyli nudy. I tutaj przydał się tempomat, który ratuje życie, bo można się trochę porozglądać i nadgarstek nie drętwieje. Szkoda, że nie jest aktywnym tempomatem. Co prawda w ustawieniach w menu jest coś takiego jak radar, ale to nie działa. Może w przyszłości będzie to działało. No i później były drogi boczne, czyli w końcu zaczęło się coś dziać, były zakręty, no i zaczęło się ciekawie. Były też bardzo długie proste, więc można było trochę sprawdzić ten motocykl, jak przyspiesza na tych różnych trybach jazdy. No i sport jest odczuwalnie sportowy. Road jest bardzo delikatny, no a rain no to tak jest nudny. Nawet przy rain, jak pada deszcz. Więc nie polecam, ale może dla osób początkujących będzie to fajny trening i będzie to możliwość startu z taką dużą pojemnością bez żadnych nieprzyjemnych przygód. W Warszawie nie stałam w korkach, ale za to stałam w korku w mniejszej miejscowości po drodze.
Bo jechał pociąg w miejscu, w którym nigdy nie jeździłem. Rzeczywiście akurat jak ja jechałam, to musiał jechać. I przy długiej, wolnej jeździe, gdzieś tak pomiędzy 30 i 40 km na godzinę, silnik dość mocno się nagrzewa i mocno grzeje w łydkę, że zaczyna być to uciążliwe. To gdzie jest w tym wszystkim haczyk? W szczegółach. Na przykład, zobaczcie, te przyciski, ten plastik jest słabej jakości, a ich ergonomia też pozostawia wiele do życzenia, bo muszę się naszukać podczas jazdy na przykład ważnej dla mnie części tego motocykla, czyli grzane manetki i grzana pupa. Co więcej, kierunkowskazy, przełącznik kierunkowskazów, jeżeli jesteśmy w rękawiczkach, to nie do końca czuć, nie do końca jesteśmy pewni, czy włączyliśmy ten kierunkowskaz, czy go potem wyłączyliśmy. Jeszcze są dwa wkurzające elementy. Pierwszy to zbiornik, a raczej jak mamy się do niego dostać i zatankować. Żeby otworzyć wlew paliwa, potrzebujemy kluczyka, który jest w kluczyku, który jest bezkluczykowy, żeby odpalić motocykl i to jest po prostu upierdliwe. I ostatnia rzecz, która jest irytująca, czyli stopka centralna i fakt, że jest trudny do niej dostęp. Nie wiem, jak zmieścić tutaj stopę i tak ciężko jest postawić, przynajmniej mnie, ten motocykl na stopkę centralną, a dodatkowo szarpanie się tutaj pomiędzy setami pasażera a moją stopą, no można by było zrobić to lepiej. Voge DS900X to motocykl idealny dla mnie. Dlaczego? Bo jeżdżę głównie torowo, ale chciałabym mieć też sprzęt, którym będę mogła się wybrać gdzieś nawet na wycieczkę, bo taki był mój pierwszy motocykl, a teraz takiego nie mam. A ten sprzęt też nie zabija cenowo, więc jest idealnym rozwiązaniem, bo jakbym miała kupić taki motocykl za dużo, dużo większe pieniądze, to nawet bym o nim nie pomyślała i bym wybrała na pewno coś torowego. Voge wpadł na coś, na co nikt inny nie wpadł, nie wiem w sumie dlaczego, bo stworzył motocykl idealny do jeżdżenia, bo ma wszystkie podstawowe komponenty na bardzo wysokim poziomie. Ma świetne hamulce, zawieszenie, silnik. Nie można się do tego przyczepić. Zaoszczędził za to na ergonomii typu centralka Typu tutaj przełączniki, ale mnie osobiście aż tak bardzo to nie przeszkadza i wolę, żeby ten motocykl był w takiej cenie, w jakiej jest, czyli z kuframi prawie 50 tysięcy, bez kufrów prawie 46 tysięcy. Jeździ, a chyba o to chodzi w motocyklach. You're my friend now. Do zobaczenia. Okej, już umiem.